W dzisiejszym odcinku witam Was serdecznie. Dzisiaj kupiłam dwa nowe slajmy. To są te same slajmy, ale kupiłam dwa, żeby, wiecie, fajnie było. Dobra. Kosztują 2,50, razem za nich zapłaciłam 5 zł. Jeszcze mam tutaj te plasteliny magnetyczne, ale do jednej dodałam wody. Nie wiem do której, bo obydwie są otwarte, więc nie wiem do której, bo nie napisałam sobie, tylko w środku jest napisane. Więc będziemy mieszać z tym otwartym, czyli z tym będziemy mieszać tą plastelinę, tą z wodą, a tam po prostu przetestujemy. No, więc pierwsze testujemy ten slime. No. Po bokach może być zaschnięty, więc na to się przygotujcie, ale tego slime'a jest ociupinkę więcej od tego. Nie wiem czemu, ale mi to tam pasuje. To urywa się. No nie jest najlepszej, no nie jest najlepszy to slime, bo on łączy się, ale bardzo się urywa. Popatrzcie, że nie wolno go naciągać i jak go dodaję, jak go po prostu ten, to nie da się.
Trzeba wody. Trzeba wody dodać.
I obojętnie co by tam dodałam, to i tak by taki był. Więc tak go zostanę. A tego otworzonego wcześniej już, bo tamtego otwarłam. Dobra, tutaj zamykamy, żeby mi się nie dostało powietrze. Pierwsze otwieramy plastelinę. Ta jest ta twarda. Ja wyciągnę kawałek. Ała, jaka twarda. Ale ta z wodą po prostu szybciej wciąga ten magnes. To jest ta. A to jest ta z wodą. Popatrzcie, jak się naciąga od razu.
O-o.
Idzie łatwo. Oła. Niestety spadło. Dobra. Tutaj wezmę te kawałki z moich rąk. No jest dość wielka różnica, ale dzisiaj będziemy taki mniej więcej.
Chyba nie.
Dodałam ten twardszy kawałek do tego. To wielkiej różnicy nie zrobiło. Tej wody jest tyle tutaj, że ten wodny jest taki mokry, że wiecie.
Nie wiem, co to jest.
Ale dodam jeszcze troszeczkę i po prostu jeden będzie, czyli ten będzie po prostu pomieszany z tą plasteliną. Sprawdzimy, czy będzie magnetyczny, czy nie. Więc zamykamy obydwie plasteliny, ale z jednej plasteliny wyciągnę ten magnes.
Bo nie chcę, bo chcę później sprawdzić, czy będzie też ten slime magnetyczny, czy nie będzie.
Tylko co z tymi robakami, cholera?
No, ciekawe, czy będzie magnetyczny, czy nie. Musimy to sprawdzić. Oby był, będę ucieszona. Pewnie zmieni kolor, na 100% zmieni kolor, z tym już wam się założę. Bo na 100% zmieni kolor, tylko jaki on będzie, pewnie bardziej czarny będzie. Ale, bo czarny zawsze prześwituje. Tutaj mamy magnes. Więc otwieramy. Tutaj mamy tego slajma. On jest dość twardy. No na pewno na 100%. No dobra, jest trochę twardy. Ale fajny slime jest i bez przesady. No nie wciąga magnesu.
Wciąga.
Nie wciąga. Ale będzie wciągał po dodaniu tej plasteliny oto magnetycznej. Bo dodałam do niej wody, więc powinno się lepiej mieszać. Ale nie chce się pomieszać, to jest dziwne. Nie wiem czemu. Proszę, tutaj ręka mi tutaj wchodzi. Proszę, tutaj mi trochę ręka weszła od mojej babci, ale to jest nieważne.
Sorry.
Dobra, tutaj nie chce się chyba pomieszać, nie wiem czemu, ale my to spróbujemy zrobić. To się pomiesza. Może weźmiemy tą twardszą, pomieszamy. Ale miesza się trochę. Dobra, już się chce pomieszać, już się chce pomieszać. Już bardziej się miesza. Może po kawałku będę mieszać. Ale to będzie dłużej film trwał. Tutaj od mojej babci znów ręka. Nie, będę to kawałkami mieszać, bo inaczej mi się nie uda. Lepiej kawałkami mieszać niż w ogóle.
Oczywiście twardy.
Więc coś się nie chce mieszać. Może mój zrobiony slime by się bardziej pomieszał. To by chyba musiałam od razu klej dodać i po prostu dodać do tego perwolu i może by wyszło, ale ciężko się mieszka, ciężko. Ale przynajmniej będę miała slajma. Takiego fajnego.
Jak się to zastanawiam.
Plastelina chce się mieszać, ale slime ledwo, ledwo. No choćby po prostu coś dodawałam bardzo mokrego. No tak, slime też nie jest najlepszej konsystencji, ale jest dość fajny, no i bez przesady. Fajny jest ten slime, tylko troszeczkę twardy.
Weźmiemy takimi kawałkami. Może mi się uda pomieszanie, a może i nie. Teraz spróbujemy. Próbuję pomieszać, ale chyba się nie uda. Powiem wam, jakie to jest uczucie. Choćby dodałam, choćby po prostu wzięłam te kuleczki takie z wody takie, które powiększają się. No i po prostu zrobiłam to. Popatrzcie, no to jest taka kuleczka powiększająca. Nie wiecie, jakie to jest uczucie, jak ja to robię.
Coś
Jak ja to dotykam, to jest inne uczucie pewnie niż wy to widzicie. Ale no, ledwo, ledwo. Wiadomo, że nie będzie wciągać. A popatrzcie, jak ta plastelina wciąga z wodą. Szybciej, szybciej, o wiele szybciej. Coś się nie chce połączyć. Nie chcę. Chyba musiałam więcej wody dodać. Może by się łączyło. Ale ciężko, naprawdę. Ale nie poddajemy się i robimy dalej.
I warto być.
O nie, połączyło się. Ja spróbuję połączyć. Na razie nie chcę się bardzo połączyć. Może mi się uda. W ogóle jak widzicie, jestem na dworze. Jestem na moim biurku. Ale widzicie, ledwo widzicie te krzaki, bo takie jest słońce. Ale już się zmieniła konsystencja plasteliny. Widać, że bardziej robi się twardsza.
Jednostka leszczynowa.
Ale wezmę może tej twardszej plasteliny właśnie. Czekajcie, bo mi tutaj. Weźmiemy kawałek tej twardszej plasteliny, której wyciągnąć nie umiem. Ale łatwiej się i tak wyciąga niż tą. Spróbujemy, może mi się bardziej uda połączyć z tą twardszą. Niestety nie, bo mi już spadło. Nie będę tego szukać, bo to taki miły kawałek, więc muszę poprawić. W ogóle popatrzcie, jakie twarde się zrobiło. Choć mało tej twardej plasteliny niż tej.
Są takie robaki chodzą, to takie skoro.
Ale bardzo ciężko się miesza, serio. Trochę tu ugryzł. No dobra. Myślę, że zrobię taką dziurkę. Się powinno udać. A, tak. Zrobiłam taką leciutką dziurkę.
No i próbujemy mieszać. Choć ciężko to idzie, nie chce się bardzo mieszać. Wow. Ledwo miesza się, ale bardzo fajne. Czekajcie, bo coś mi tu wyskoczyło, że mam mały poziom energii, więc... Ale to się nic nie stanie, bo nagrywam, a nie oglądam, wiadomo. Ale ja lubię nagrywać, przyznam się. Lubię też żartować. Nie mam drugiego kanału. Może kiedyś zrobię, ale na razie na jednym pracuję bardzo już dużo. Bardziej się na nim zajęłam. No i próbuję jak najwięcej nagrywać, ale wiecie. O, bardziej się już połączyło, ale on jest taki mokry czuć. Ale będę dalej mieszać i mieszać, aż mi się uda. W ogóle popatrzcie, ile tych tutaj mi poodpadało, ale to się da zmieszać po prostu, tylko to odpada takimi kawałkami. O, sami widzicie. Ale plastelina i tak zmieniła swoją konsystencję. Próbuję mieszać, próbuję. Ciężko mi to idzie, czekajcie, bo tu taka żywa przyroda, że wszystko po mnie chodzi już. W tym miejscu, gdzie nagrywam, jest taka przyroda, że naprawdę. Nie próbuję no to pomieszać, ale ciężko mi idzie. Naprawdę ta plastelina chce się mieszać, próbuję mieszać, a ten slime nie chce się mieszać z tą plasteliną. Mnie to bardzo wkurza, bo ja chcę pomieszać tą plastelinę z tym slime'em. Już mieszam to 5 minut. Serio. Wy tego nie czujecie, bo ja to robię jeszcze... Dokładnie to 10 minut mieszam. U was 5 minut, bo zrobiłam przerywkę, a wy tego tak nie widzicie, bo nie zrobiłam tak. A jak mi się kamera przewaliła, zrobiłam urywkę i znaczy zrobię urywkę pewnie, a już wy widzicie, że ja zrobiłam. Więc w ogóle już patrzcie, prawie się pomieszało. W jednych momentach już jest takie twarde jak ten slime. Nawet, no trochę większe wiadomo, ale slime i tak jest fajny. Ten slime tutaj nie chce się z tym mieszać. A patrzcie, ta plastelina przyciąga tego slime'a, a ten slime odmawia. W tej plastelinie zostało tego slime'a trochę, który nie chce się odłączyć już.
Ale no próbuję, próbuję. Przyznam wam się, że kiedyś zrobię, jak już, bo na razie tyle jeszcze slime'ów nie mam na tyle, żeby zrobić wielką kolekcję slime. Pokazuję wam wielką kolekcję i mieszam wszystką, całą moją kolekcję. Ale przyznam się, że zrobię takie coś, że mieszam moją całą wielką kolekcję slime. Tych zrobionych przeze mnie i tych zrobionych przez jakąś firmę, czyli kupnych. O, gdzieś tutaj samolot leci. Nie widzę go.
Jak to jest?
A szkoda, że go nie widzę. Czekajcie, bo mi tutaj...
O, o.
O, na szczęście nic się nie stało mi z telefonem, bo trochę obaliło mi się kamera, czyli telefon. Ja zawsze mówię, że kamera przyzwyczajenia, ale naprawdę nagrywam telefonem, ale może za niedługo będę nagrywać już kamerą, jak się nauczę już bardziej montować, bo umiem na razie tylko muzykę dawać i no, trochę ucinać z filmu, a reszta to klapa. Muszę się jeszcze trochę nauczyć montować filmy i wszystko z nimi tam robić. To jest pewnie męczące uczenie, ale jak już się pewnie nauczę, to będzie mi to łatwiej. O, popatrzcie, już się bardziej zachowuje jak ten slime. Patrzcie, porównamy. Ten jest trochę większy i ten slime będzie pewnie lepszy. Ale spróbujemy, zobaczymy, czy dalej będzie przyciągać. 3. Wy nie widzicie. 3, 4. O, tutaj jest takie miejsce, gdzie slime'a damy. I 3, 4. No może trochę wolniej bierze tego slime, zjada ten metal, ale naprawdę powiem wam, że ten. W ogóle nie wiem, czy wam w tamtym odcinku mówiłam, nie wiem tego, bo już zapomniałam, choć to było wczoraj. Pamiętam, jakby to było wczoraj, że wczoraj nagrywałam film. Nie no, żartuję sobie, że naprawdę pamiętam, czy to było wczoraj i czy nie, jakby to było. Wow, w ogóle ciężko się to miesza, ale idzie mi to jakoś. Wow, w ogóle tutaj jakieś pszczółki latają, różne muchy i takie Pajączki chodzą, które ja się boję zwykle. Albo na przykład, nie wiem, co tu jeszcze chodzi. Nie wiem, jakieś robaczki takie małe. Komary, ale to wieczorem. Wieczorem nigdy nie nagrywam, bo mam takie światło, że wieczorem, że wiecie, musiałam długo się zastanawiać, aż wiecie. Ten slime zaczął się kleić. Znaczy, ta plastelina zaczęła się kleić, popatrzcie. No nie, no nie widzę teraz. Gdzie to uciekło? No nie, nie znajdę. Nie znajdę, ale to był taki mały kawałek, więc obejdzie się bez niego. Bardzo nie chce się mieszać. Patrzcie, zostało jeszcze tu prawie cały slime. A ja to nagrywam już 16 minut. Ale nie mieszam ciągle z wami, bo robię urywki i serio staram się, ale chyba jutro będę mieszać całą moją kolekcję. Slime, nawet tych wodnych będę mieszać, te wodne ze zwykłymi, bo popatrzcie, co się z tym dzieje. A to pewnie wyjdzie jako zabawka, a ze slime'em będzie się mieszać, bo to popatrzcie, jak się urywa. Tak się urywa. Próbuję właśnie to pomieszać z tą plasteliną, ale coś nie wychodzi. No prawie już pomieszałam, ale nie wychodzi.
Mhm.
To czekać, będę dalej.
Enia, jest gotowe, możesz iść sobie wziąć.
To moje babcie ciągle gadają, niestety, więc to będziecie trochę będziecie słyszeć moje babcie, ale no nie będziecie ich widzieć, bo one i tak się nie będą chciały pokazywać, bo ten, ale możecie ich trochę głosy słyszeć, no i imiona trochę, ale na szczęście nazwisk nie będziecie słyszeć, bo nazwisk wiadomo, że nie możemy podać. Ja swoje akurat podałam, ale bo tak mój kanał się niestety nazywa. Okej, już prawie, już prawie. No nie, no znów mi ten... Czekajcie, ja to ustawię, ja to fajnie ustawię. O, już się nie przewraca. Lepiej tak zostawię, bo nie będę nic z tym kręcić. Okej, już fajnie, ale sprawdzimy, jak się miesza z właśnie tym slime'em.
O, już fajnie, już fajnie. O, popatrzcie, bardzo szybko, jak dodałam do tego plasteliny, to i tak bardzo szybko, ale i tak wolniej niż oryginalne. Ale bardziej się klei, przyznam się. Ale i tak to wsadzę do jednego pudełka, może to się samo pomiesza i nie będę musiała tego mieszać. Wiadomo, że całego dzisiaj może nie pomieszam. Czekajcie, spróbuję. To jest jeden z moich dłuższych filmów i próbuję właśnie to pomieszać. Myślę, że pojutrze albo jutro nagram film, gdzie zależy, jeśli może coś kupię jutro, to nie będzie jutro tego filmu, ale jeśli nic nie kupię, to może nagram jutro film, gdzie mieszam całą moją kolekcję slime.
Jestem
Ale będzie fajnie i no nie no, co z tym? Przepraszam, trochę mi się przewraca, ale daję radę, daję radę.
się rusza, bo leci.
Czekajcie, ja to opopielniczkę już nawet robię. Okej. Dobra, niestety całego tego dzisiaj nie pomieszam, ale tutaj to będzie traktowane jako slime, jeśli będę mieszać całą moją kolekcję. I to będzie traktowane jako slime, przypominam. To moja babcia sprząta. Babcia, przestań na razie.
No widzisz, cały czas gdzieś leci. No.
I tak nagrywam.
No dobrze, a ci się kiwa. No.
Dobra, to tutaj wszystko to muszę niestety pozbierać.
Ja już nic nie mówię.
Pozbieram to. Ale żeby nie zapomnieliście, to przypomnę wam o jednej rzeczy, że nie nastawiajcie się na ten film, bo mogę go nie nagrać, a mogę go też nagrać. Więc nie nastawiajcie się, ale jeszcze wam jedną rzecz zapomniałam przypomnieć, że jeśli wam się ten odcinek spodobał, dajcie łapki w górę pod odcinkiem i zasubskrybujcie mój kanał, żeby dobiliśmy już chociaż 20 subskrypcji, bo o tym marzę. Wiem, że inni youtuberzy marzą na razie, żeby mieć z milion subskrypcji, ale ja chcę mieć na razie 20, żeby chociaż te 20 mieć, bo wtedy będę już pewna, że 20 osób mnie ogląda. No. A więc zasubskrybujcie mnie i dajcie dzwoneczek pod tym filmem, żeby być ze mną na bieżąco i żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. A więc do następnego odcinku, pa pa!